Fundacja imienia Grzegorza Dolniaka powstała, aby wspierać utalentowanych sportowo młodych ludzi. Plebiscyt Sportowa Szansa to inicjatywa, której celem jest promocja młodych sportowców. Zapraszamy do poznania ich sylwetek.
Dzień dobry, nazywam się Michał Poprawa, mam siedemnaście lat i jestem pływakiem. Pływanie to mój ulubiony sport i zajmuję się nim od dziesięciu lat. Jestem członkiem kadry narodowej i moimi głównymi osiągnięciami jest występ w Belgradzie i zajęcie trzeciego miejsca razem z moimi kolegami w sztafecie cztery razy dwieście kraulem i pobicie rekordu Polski na tym dystansie. Jestem również mistrzem Polski na dystansie dwieście metrów stylem motylkowym. Głosujcie na mnie w tym plebiscycie, ponieważ to otworzyłoby mi nowe możliwości w pływaniu.
Talent był i pozostanie darem, za który odpowiadamy wszyscy, chociaż otrzymują go tylko jednostki. Te słowa idealnie wpisują się w działalność Fundacji imienia Grzegorza Dolniaka. Serdecznie zapraszam do oddawania głosu w plebiscycie. Każdy Państwa głos to dowód uznania dla młodych sportowców.